Dobry wieczór, dobry wieczór. Cześć kochane moje, witam Was wszystkie bardzo serdecznie na tej nowej grupie. Obiecałam dzisiaj krótką, ale bardzo konkretną rozmowę z naszym prelegentem na konferencji. Sławomir Moraczyński ze mną i z Wami również.
Dzień dobry.
Sławku, chciałabym Cię zapytać o chyba najważniejszy temat absolutnie i kluczowy. Jak zarządzać sobą? I mówię, że nie w czasie, tylko po prostu sobą, tak? Więc sprzedaj nam kilka swoich strategii na zarządzanie sobą, żeby, <laughs> tak jak rozmawialiśmy przed wejściem na antenę, żeby wycisnąć z tego życia jak najwięcej, bo mam wrażenie czasami, że to życie nam gdzieś przelatuje przez ręce. Mam również wrażenie, że wydaje nam się, że to życie będzie trwało co najmniej z 500 lat, a my mamy zaledwie setkę do wykorzystania. Nie? Co ty na to? Jak to wykorzystać?
Znaczy, no, setka brzmi dobrze, więc myślę, że ci, którzy dożyją setki, to faktycznie mogą być w tym właśnie takim klubie długowiecznych.
Mhm.
I myślę, że to jednak już jest bardzo ważne zadanie, żeby dobrze ten czas wykorzystać, żeby do tej setki dożyć.
W dobrym zdrowiu i kondycji.
Tak, no bo w dużej mierze to zależy też od nas. I te właśnie decyzje, które podejmujemy w życiu, mają na to bardzo bezpośredni wpływ. Więc w kontekście wykorzystywania swojego potencjału i wykorzystywania swoich zasobów, kluczowe jest, żeby je dobrze rozumieć. I myślę, że jeśli chodzi o dobre wykorzystywanie tego, co nam jest dane, warto zastanowić się nad dwoma aspektami i właśnie je zaadresować w pierwszej kolejności. Po pierwsze, w jaki sposób my zarządzamy sobą w czasie. Każdy z nas ma tyle samo czasu, wszyscy mają 24 godziny i tak naprawdę od nas zależy, co my w tym czasie zrobimy. I czas jest naszym bardzo ważnym zasobem. Jeśli podejdziemy do tego w ten sposób, że ode mnie zależy, w jaki sposób ja wykorzystam swoją aktywność w określonej godzinie każdego dnia, moja produktywność wzrośnie.
Mhm.
Drugi element, który jest z tym związany, to jest nasza uwaga. Jeśli ja zaadresuję czas i jeśli ja skupię się na tym, gdzie podąża moja uwaga, a za moją uwagą podąża moja energia, to będę mógł realizować produktywność na zupełnie wyższym poziomie.
Mhm.
Dlatego ja bardzo serdecznie zachęcam te wszystkie osoby, które chcą uzyskiwać więcej w swoim życiu, aby po pierwsze mierzyły, na co wykorzystują swój czas, ponieważ sam pomiar czasu daje możliwość zauważenia, jak go marnotrawimy.
A po drugie, jeśli ja jestem w stanie w ramach tego czasu, który dedykowany jest do danej czynności, przypilnować, gdzie podąża moja uwaga w ramach robienia czegoś, to wzmacniając uwagę w kierunku dedykowania tej czynności do konkretnego rezultatu, również poprawiam swoją efektywność.
To jest niesamowite, co mówisz. Możemy absolutnie zmienić swoje życie, jeśli zmienimy tylko ten jeden element.
Te dwa elementy.
Te dwa elementy.
Zarządzanie jakby sobą w czasie, poprzez chociażby wprowadzenie pomiaru i pilnowanie swojej uwagi.
No tak, oczywiście. Fokus na tym, co jest ważne, jest absolutnie kluczowy. A co masz na myśli, mówiąc o pomiarze?
Chodzi o to, że jeśli wprowadzamy pomiar do czynności, poprawiamy jej efektywność. Jeśli ja mam wykonać na przykład jakąś liczbę telefonów albo przeczytać jakąś liczbę stron konkretnej książki i ja dedykuję sobie, że będzie to 30, 40, 50 minut, to automatycznie programuję swój układ nerwowy na to, żeby moją efektywność w tym czasie zakotwiczyć właśnie w tej jednej czynności. Jeśli ja usiądę do tej samej czynności bez postawienia sobie jakiegoś deadline'u, automatycznie te same czynności będę wykonywał dłużej.
Tak. Super. Tak się zastanawiam, czy jakiś pomysł taki do zaaplikowania w życiu od jutra przychodzi Ci do głowy?
Pierwsza rzecz polega na tym, że każdy z nas, jeśli już cokolwiek próbuje robić poprzez podnoszenie efektywności w swoim życiu, to korzysta z czegoś takiego jak lista to do. Mamy różną taką koncepcję, jak przygotowywać taką listę różnych rzeczy do zrobienia. I teraz kluczowym elementem pracy obecnie w kontekście efektywności z listą to do polega na tym, że ona powinna być pusta. Polega to na tym, że kiedy w ciągu dnia spisuję sobie różnego rodzaju rzeczy, które mam do zrobienia jutro, pojutrze, za tydzień, czyli wypełniam sobie swoją listę to do, to na koniec dnia wieczorem siadam z tą listą to do i przepisuję ją do kalendarza. Czyli powiedzmy jest jakaś czynność, znajduję miejsce jutro między 18 a 19, wpisuję tę czynność do kalendarza, wykreślając ją z listy to do. Czyli każdego wieczora opróżniam swoją listę to do do zera, a to znajduje się w kalendarzu. I wtedy on się wypełnia i wiem, co zrobię, a czego nie zrobię. I potem przypilnuję siebie, żeby daną czynność wykonać w zaplanowanym czasie, w czasie, który przeznaczyłem na tą czynność.
No to jest piękne. To ja zawsze mówię, że jeśli dopiszemy ten czas, który przeznaczamy na daną czynność, to wtedy to zrobimy właśnie w tym czasie.
Słynny sposób z gośćmi. Jak zadzwonią do drzwi goście i mówią, że przyjeżdżają za godzinę, to my kobiety upieczemy ciasto, ogarniemy dom i po prostu wszystko przygotujemy w tą godzinę. A jeśli mamy na to tydzień, to się po prostu rozwlecze na tydzień, tak?
No prawdopodobnie, tak, ale prawdopodobnie będzie to tak, że wtedy ten skumulowany, ta liczba skumulowanych zajęć zostanie skondensowana w ostatni dzień przed przyjazdem gości.
Nie jesteś kobietą, ale pewnie rozumiesz. Mhm. Jak egzamin na studia. Mhm.
Dokładnie tak. Nie?
Tak.
Natomiast kiedy weźmiemy pod uwagę, że wartościowe cele w życiu polegają na tym, że je się realizuje długofalowo, to bez planowania czasu w ten sposób trudno je uzyskać.
Mhm. Mhm. A sprawdza ci się metoda, jeśli coś możesz zrobić w 2 minuty, to zrób to po prostu natychmiast?
Zawsze.
Zawsze. No dobrze.
Zawsze. Jeśli jest to krótka czynność, nigdy jej nie odkładamy, robimy ją od razu.
Mhm. I nie wpisujemy też na tą listę to do, bo szkoda czasu, tak?
Nie, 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 nie. Tak, realizujemy to, wypychamy to. Przede wszystkim dzisiaj dla mnie na przykład oznacza praca na mailu, ponieważ większość spraw, większość zadań, które potrzebuję albo zrobić lub oddelegować, robię na mailu, więc jeśli mail jest krótki, to robię go od razu.
Mhm. Mhm.
Przychodzi, odpowiadam, wysyłam odpowiedź i temat jest zamknięty.
Mhm. Super. No to bardzo dziękuję. To na początek jest naprawdę fajna podpowiedź. Musimy się nauczyć mierzyć te nasze rzeczy to do.
Mierzyć, na co poświęcamy czas w ciągu dnia i potem oglądać, czy jestem zadowolony, czy zadowolona z tego, na co ten czas przeznaczam. To jest jakby pierwszy element. A w kontekście pracy z listą to do warto, żeby na koniec dnia ją opróżniać, przepisując to do kalendarza, czyli przyporządkowując dokładny moment w czasie doby, kiedy dana czynność będzie zrobiona.
Mhm. Wyszczególniasz w tym, co przepisujesz do kalendarza, co jest priorytetem oczywiście i to są te twoje rzeczy, które najpierw musisz zrobić, a ewentualnie zostawiasz sobie te rzeczy do zrobienia, które mogą poczekać, które są mniej ważne i możesz je przeznaczyć na, no nie wiem, wpisać do kalendarza za tydzień, za dwa, tak?
Tutaj są dwie filozofie.
Mhm.
Jedna filozofia polega na tym, żeby robić rzeczy, które są najbardziej strategiczne w kontekście najważniejszych moich celów.
Mhm.
I te czynności nigdy nie odkładam w czasie, zawsze znajduję dla nich wyjątkowy czas, jest on zawsze po śniadaniu, ponieważ wtedy jesteśmy najbardziej tacy zdynamizowani do działania, do aktywności i najbardziej efektywni.
Mhm. Proaktywni. Mhm. Mhm.
Więc nie moje upodobania i moje preferencje, ale jakby strategiczność danego celu wyznacza, które czynności potrzebuję traktować właśnie priorytetowo.
Mhm. A jak wyznaczasz te priorytety, to są to kroki, które cię przybliżają do twoich celów? To są priorytety? Czy masz jakąś inną swoją ukrytą strategię na Oznaczanie tych priorytetów, bo czasem myślę, że ludzie też się gubią, żeby wiedzieć, co jest naprawdę najważniejsze.
Tutaj się nie zgodzę. Często pracuję z ludźmi, którzy mają jakiś dyskomfort w zarządzaniu właśnie sobą w czasie i próbują się w ten sposób sami przed sobą usprawiedliwiać.
Mhm.
Natomiast w momencie, kiedy wypiszemy rzeczy, które są do zrobienia na jakiejś kartce papieru i zadamy proste pytanie, a które z nich są najbardziej istotne w kontekście Twoich strategicznych celów, to nikt spośród moich takich właśnie osób, z którymi pracowałem jeden na jeden, nie wskazał błędnie.
Mhm. No tak, my wiemy, co mamy robić, tylko tego nie robimy.
Nie? My wiemy, my tego nie robimy, więc raczej to nie jest problem pewnej wiedzy czy koncepcji, tylko raczej pewnej niechęci, żeby robić to, co powinno być zrobione.
Mhm. Mhm. Rozmawialiśmy jeszcze przed chwilą o bardzo ważnym temacie, jeszcze Cię zapytam na antenie, bo może ktoś właśnie, komuś to otworzy oczy. Z tym dlaczego. Czasem nie wiemy, co jest tak naprawdę naszym największym priorytetem w życiu. Czasem nie wiemy, dlaczego mamy coś robić. No, pytam Cię w kontekście akurat Forever, no bo w tej firmie, z tą firmą się związałam i z tej firmy osoby będą oglądać ten materiał. Jak znaleźć to swoje dlaczego? Jak znaleźć tą motywację, która nas po prostu, powiem wprost, wyciąga rano z łóżka, nie pozwala nam 5 minut tam jeszcze poleżeć, tak jak było do tej pory.
Znaczy tutaj, jak to zestawiasz właśnie z tym wstawaniem z łóżka, to ja bym rozgraniczył kwestię właśnie dlaczego od czegoś takiego, co jest związane z taką japońską kulturą, która się nazywa ikigai.
Mhm.
I właśnie ikigai daje taką motywację, która wyrywa nas rano z łóżka. Czyli ja sam sobie szukam takich celów, które w danym tygodniu czy w danym dniu mają tak silną ekscytację we mnie, że one mnie napędzają, żebym ja z tego łóżka wyskoczył i robił to, co mam zrobić.
Mhm. Mhm.
Natomiast pytanie o dlaczego jest pytaniem poważniejszym i trudniejszym. Jest taki psycholog, psychoanalityk z XX wieku, Viktor Frankl, który popełnił taką bardzo mądrą i bardzo głęboką książkę Człowiek w poszukiwaniu sensu.
Mhm.
I de facto jest to pewna historia o tym, w jaki sposób należy szukać odpowiedzi na moje dlaczego. Bo jeśli ja znajdę odpowiedź na swoje dlaczego, to tak naprawdę znajdę sens w życiu i pod ten sens będę podporządkowywał wszystko, co robię.
Mhm.
I w moim odczuciu jest to jedna z najgłębszych i najtrudniejszych podróży, jaka nas w życiu może spotkać. Myślę, że wielu osób na to nie stać, ale ci, którym to się udało, to faktycznie zyskali pewną dźwignię do tego, żeby swoje problemy i wyzwania realizować z dużo większym impetem.
Powiedziałeś coś ciekawego, że niektórych na to nie stać, ale nie nie stać finansowo, tylko nie stać mentalnie, tak?
No, taki background bardziej też z wychowania, z jakiegoś takiego doświadczenia, paradygmatów, przekonań i tak dalej.
Tych paradygmatów, o których rozmawialiśmy.
Nie, nie jest to kwestia finansowa, jest to kwestia pewnego konstruktu, który jest w nas, który często nam nie każe zadawać sobie tak trudnych pytań.
Mhm.
Bo to de facto trochę boli, nie? Postawić sobie pytanie, a co jest sensem mojego życia, a o co mi w życiu chodzi?
Mhm.
Nie?
Wszyscy się boją, co będzie, jak mi się nie uda. A ja zawsze wtedy zadaję pytania, co będzie, jak ci się uda, prawda? Jak to zrobisz?
Porażka jest bardzo bolesna. Nie?
Mhm.
Porażka jest też stygmatyzująca. I byliśmy wielokrotnie stygmatyzowani w przeszłości, w naszym dzieciństwie. Taki model edukacji w Polsce był bardzo mocno obecny. Dlatego ta niechęć przed porażką jest bardzo paraliżująca w dorosłym życiu. Więc jeśli byśmy chcieli ominąć tutaj taką właśnie rafę w postaci tego lęku, to warto budować silną pewność siebie poprzez realizowanie dużo mniejszych celów na początku, żeby upewniać się, że ja potrafię je realizować.
Mhm. Myślę, że z jednej strony powiedziałeś bardzo ważną rzecz. Porażka bardzo boli. Ale wiesz co? Według mnie boli bardziej, kiedy gdzieś zbliżamy się do tego końca życia, mam nadzieję gdzieś tam w okolicach setki albo po setce, i żałujemy, że nie podjęliśmy próby. No bo skąd wiemy, że będzie porażka? My się tego boimy, bo zakładamy, że ona będzie. A co gdyby jej nie było? Ja myślę, że gdzieś tam kiedyś najbardziej będziemy żałować, może ty nie, może realizujesz wszystkie swoje najbardziej szalone marzenia, nie wiem, uśmiech na twarzy, <laughs> dziewczyny, uśmiech na twarzy był. Ja myślę, że bardziej na końcu życia żałujemy, że jednak tego nie zrobiliśmy, a nie, że odnieśliśmy porażkę. Ta porażka na końcu życia nie ma żadnego znaczenia. Co ty na to?
Zgadzam się. Natomiast istnieje bardzo ważne zjawisko. Życie rozumiemy wstecz, ale żyjemy w przód. I kiedy jesteśmy już gdzieś tam właśnie w okolicach setki, to te refleksje przechodzą, bo są wsteczne. Natomiast kiedy są wyzwania przed nami, to ten lęk jest prawdziwy i tak naprawdę on nas paraliżuje.
Mhm.
I powiedzenie nie bój się w takiej sytuacji jest bardzo niewłaściwe i raczej niepotrzebne, ponieważ skoro ten lęk jest, to ja potrzebuję się z nim zaprzyjaźnić, a nie z nim walczyć.
Mhm. Oczywiście, zmierzyć w sensie pozytywnym, a nie negatywnym, tak?
No też jakby mieć świadomość, że on ma swoje uzasadnienie w moim życiu, skoro się boję na przykład porażki.
Mhm.
I teraz, kiedy ja mam ten lęk w sobie i jestem w stanie sięgnąć po te działania, które tak naprawdę konfrontują mnie z tym lękiem, ale ja widzę pewną wartość w porażce, ponieważ to porażka mnie przybliży do sukcesu, to wtedy nabierze ona innego koloru, dużo większej wartości w moim życiu. Bo jeśli postawimy tezę, że porażki nie ma albo porażki nie będzie, to to jest pewna taka ułuda.
Mhm.
Porażki są wpisane w drodze do sukcesu.
Oczywiście, oczywiście.
Jeśli ja miałbym ocenić w perspektywie mojej przeszłości moją drogę zawodową, to ona w większości składała się z porażek. Oczywiście dzisiaj widzimy sukcesy w postaci tego, co udało się osiągnąć, natomiast ta droga jest usłana porażkami, po niej się kroczy.
No oczywiście, ale pięknie to powiedziałeś i super. Ja zawsze wszystkim mówię, że każda porażka jest tylko lekcją, więc nawet niepotrzebnie ją nazywamy porażką, bo jeśli tylko wyciągniemy z niej odpowiednie wnioski, jeśli ją przeanalizujemy, no to postaramy się drugi raz tego nie zrobić, a nawet jakby się to wydarzyło, to i tak to jest kolejna lekcja i kolejna lekcja dla nas. Myślę, że życie przynosi nam albo prezenty, albo lekcje. Niektórzy nazywają to porażkami, ja nazywam to po prostu lekcjami, więc fajnie też to ująłeś, że w Twoim życiu to było pasmo porażek i ja myślę, że jeśli tak podejdziemy do życia, że te porażki są wpisane w nasze życie, no to przestajemy trochę podchodzić do nich tak bardzo poważnie i się ich bać, co? Jest taka szansa, że po prostu jak je tak trochę bardziej na luzie potraktujemy, albo jeśli po prostu wiemy, że statystyka działa i jedna osoba na 10 będzie zainteresowana, a te 9 nam odmówi, czyli będziemy mieć 9 porażek, no to co? No to po prostu jesteśmy przygotowani do tego, do tej drogi. Co ty na to? Czy takie podejście jest okej?
Znaczy, jeśli będziemy mieli takie nastawienie, to na pewno nam pomoże.
Mhm.
Bo jeśli chodzi o kwestię statystyki, na przykład w kontekście pewnych prób związanych ze sprzedażą, to oczywiście częściej słyszymy nie niż tak.
No jasne.
Ale my robimy biznes nie ze względu na to nie, tylko ze względu na to tak.
No oczywiście. <laughs> I jak się skupimy na tym tak, to to nie właściwie nie istnieje. Bo skupienie na tym tak...
No to może nie, bo ono istnieje, ono boli, ono jest pewnym trudem, ono jest naszym doświadczeniem i jest jednak tym potem, a czasami łzami, które trzeba wylać, żeby do tego tak dojść. Trochę to jest tak, jak byśmy sobie taki obraz mogli przypomnieć gdzieś tam z dalekiej przeszłości poszukiwaczy złota, którzy jednak kopali, kopali, kopali po to, żeby jakąś grudkę złota wydobyć.
Mhm.
I jednak ten trud kopania zawsze był. Nie?
Mhm.
Ale jednak ten cel, który jest gdzieś na końcu, tak naprawdę on jest tym takim sposobem przechodzenia przez te trudne momenty, które są po drodze.
Tą nagrodą. Mhm. Ja zauważyłam, użyłaś słowa sprzedaż. W sumie w tym naszym biznesie właściwie nie chodzi o sprzedaż, tylko chodzi o grupę ludzi, którzy będą sami dla siebie kupowali, tak? Ale żeby pozyskać tą grupę osób, to tak naprawdę ja zauważyłam, Taki paradoks, bo ja zgadzam się z Tobą, że te porażki czy te lekcje bolą, ale wiesz co, zauważyłam też, że jeśli się skupiasz na tej jednej osobie na 10, która Ci powiedziała tak, to naprawdę te 9 osób w ogóle nie ma znaczenia, bo to skupienie, czyli ten fokus na tej jednej osobie jest tak silny i tak mocny i chodzi o właśnie wprowadzenie jej jak najszybciej do biznesu, że tak naprawdę trochę, wiesz, jak z klapkami na oczach patrzymy i fokusujemy się tylko na tej jednej osobie, a tamte w ogóle nie mają znaczenia, jakby nawet ich nie pamiętamy. Jest coś takiego jak wyparcie z umysłu, tak? Ale chodzi mi o to, że naprawdę nie pamiętamy i naprawdę w mojej podróży z Forever myślę sobie, że w ogóle tych odmów nie pamiętam. W ogóle one jakby nie istnieją, bo ta chęć moja do pomocy, do wdrożenia jak najszybciej tej osoby, która powiedziała tak, powoduje, że zapominam o tym, a zresztą to przecież trwa ze 3 sekundy, to po co to pamiętać, tak?
Tutaj mówisz o czymś takim, co jest bardzo, bardzo potrzebne i bardzo funkcjonalne i nazywane jest często takim widzeniem tunelowym. Czyli wybieram sobie pewien tunel, na końcu tego tunelu umieszczam to, co jest dla mnie wartością i tak naprawdę koncentruję się tylko na tym. I faktycznie pozwala to przechodzić przez wiele trudnych momentów w życiu. Bardzo dobra technika i jeśli będziemy ją stosowali regularnie i często, to bardzo możliwe, że stanie się naszym nawykiem.
Pięknie, nawet nie wiedziałam, że to jest technika, ale ja to stosuję
I działa.
i działa i polecam właśnie wszystkim. I jeszcze mówię, że im szybciej przejdziesz ten tunel, tym łatwiej. Bo jak szybko nim idziesz, to właśnie nie masz czasu na rozkminianie tego, co jest po bokach, tylko się skupiasz na tej osobie, która idzie z tobą w tym tunelu, bierzesz ją za rękę i idziesz z nią dalej, tak?
Dokładnie tak.
I z nią dalej odkrywasz. I nawet jak są jakieś nie, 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 to w ogóle nie zwracamy uwagi i idziemy dalej. Trzymasz ją mocno za rękę, żeby jej też pokazać swoją siłę, swoją moc i żeby z nią dalej przejść przez to pole minowe czasami, tak? Ale ty wiesz, którędy iść, więc wiadomo, że jeśli ona cię będzie trzymać za rękę i będzie blisko, to po prostu nie pozwolisz jej zrobić krzywdy, więc super. No dobrze, technika, fajna. Dziękuję Ci ślicznie za te kilka tipów odnośnie właśnie zarządzania sobą w czasie jednak. Na koniec chciałabym zapytać o jedno.
Kiedy ktoś ma pół godziny czy godzinę dziennie, to wie, że musi to zrobić szybko, prawda? A jeśli ktoś ma cały dzień i tak naprawdę gdzieś on mija, gdzieś tu telefon, tam telefon, ale właściwie tak się wszystko rozmywa, nie wiadomo jak. Tak jakby ta osoba, która ma paradoksalnie więcej czasu, miała go mniej, bo jej się wydaje, że ma więcej i nie umie usiąść na tą godzinę i sfokusować się. Dam Ci taki przykład. Większy problem ze zbudowaniem pozycji menedżerskiej na przykład mają dziewczyny, które mają dwa koty, bo mówią, że mają tyle roboty, niż dziewczyny, które mają szóstkę dzieci, bo one mają taką motywację do tego, żeby wykorzystać tą godzinę, żeby wygospodarować nawet tą godzinę. Hmm?
Tutaj może taka bardzo praktyczna uwaga czy refleksja. Przede wszystkim kluczowym elementem, żeby móc wiele uzyskać w tym samym czasie, niezależnie czy się ma rodzinę, czy koty, czy ma też jakieś inne obowiązki, to jest nasza kompetencja do planowania. I teraz paradoks polega na tym, że w tym przykładzie, który teraz podałaś, to te osoby, które potrafią to zrobić, mając inne obowiązki, na przykład dzieci, żyją w sytuacji, gdzie de facto niejako życie za nie planuje.
Mhm.
Więc ten plan na dany dzień mają przygotowany przez okoliczności. Więc jest plan. Akurat życie napisało ten plan, ale plan jest. Osoba, która ma dużo wolnego czasu danego dnia, jeśli nie zrobi rzeczy, które są istotne dla niej tego dnia, to dlatego, że sobie tego nie zaplanowała.
Mhm.
Więc istotą nie jest to, czy ja mam wolny dzień, czy mam dwójkę dzieci. Ani to nie jest zasobem, ani to nie jest problemem. Tylko to, czy ja potrafię dobrze planować. I teraz jeśli ja postawię sobie taki akcent, że niezależnie od okoliczności, to ja buduję swój idealny plan dnia, to wtedy jestem w stanie wyegzekwować od siebie rzeczy, które trzeba zrobić bez względu na to, czy mi się to podoba, czy nie.
Mhm. Pięknie. No i tym akcentem chyba kończymy, bo to jest po prostu klucz. Jeśli mamy to swoje dlaczego, to znajdziemy też ten czas i sposoby na ich realizację. Hmm? Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję również.
I mam nadzieję, że kolejny odcinek.